Dzień dobry widzowie, zgadnijcie tylko, kto czeka za drzwiami. O, tutaj, w tamtym pomieszczeniu. Kto to może być? Napiszcie w komentarzu, jestem mega ciekawa, kogo podejrzewacie, że tam jest. No, kto zgadnie? Uwaga, ja teraz tam wchodzę, a wy klikacie łapeczkę w górę, dawajcie wszyscy razem. Klikajcie, a ja wam pokażę, kto tam jest. Uwaga, uwaga, wchodzę, wchodzę i to jest moja siostra bliźniaczka, patrzcie, to jest Marylka, która w końcu mnie tutaj odwiedziła i została u mnie na noc, ale słuchajcie, mało tego, wiecie co się wydarzyło? My się rano budzimy, a tu chata zalana, normalnie po prostu pływało i chyba to się wydarzyło w tej łazience. Zobaczcie, Marylka tutaj ładnie mi sprząta, <laughs> mopem wszystko ściera elegancko. Już mamy trochę zebrane, zobaczcie, ja też mam mop, ładnie tutaj ścieram i mamy też wiadro, zobaczcie, to wiadro jest pełne wody, normalnie tak nas zalało, ale wiecie co? Najgorsze jest to, że ja podejrzewam, że że to jest z tej toalety. Ta, takie mam jakieś przeczucie, że to stąd się wylało i, i trzeba to jakoś naprawić, więc mam świetny pomysł. Marylka, yy, weź się zatrzymaj, weź mi się tu pokaż. Ty to zrobisz, wiesz co? Ty to zrobisz, Marylka, <laughs> ty będziesz to robiła. Weź się zabierz tam, ty jesteś majsterkowicz. Nie, ty? Ej, no weź ty to zrób, ja nie chcę tam grzebać w toalecie, zobaczcie to toaletę, ja nie wiem czy w ogóle, nie no masakra, ja nie chcę tam siadać. Weź ty to zrób, ja myślę, że, że ty to możesz zrobić. A wiesz co, ty to tam zrób, a ja będę tutaj dalej mopem sobie ładnie sprzątała, jakby się coś wylało. No weź, ty to zrób. No, ja ją popchnę. O, mam świetny pomysł, widzowie. Wy teraz jeszcze kliknijcie subika, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, bo wbijam trzysta tysięcy i ja będę teraz moją siostrę popychać, żeby ona to zrobiła. Ty to zrób! Ej, ty to zrób! Już, już, podchodź mi do tej toalety, ale już, ale już, no weź, weź ją napraw, napraw, żeby działała. Co jest? Mi się kręci w głowie! Wow, gdzie my jesteśmy? Ej, Marylka, gdzie to nas teleportowało? Ej, co tu są jakieś toalety? Czemu nas teleportowało do świata toalet? Patrz tutaj, jaki niebieski jest! Dołącz do grupy, aby skorzystać z darmowej toalety. Co jest? Ej, patrz, co to jest za... Ej, potrzebujemy coś, żeby dołączyć do grupy, ale patrzcie na to, tutaj są jakieś morfy toalet. Chodź, Marylka, znalazłam pierwszą, ona wygląda jak w naszym domu na Brookhaven. Dawaj, bierzemy ją i znalazłam. I patrzcie, mam pierwszy odblokowany morf. Co to był za dźwięk spłukiwania? Musisz w to wejść, Marylka, żeby zdobyć tego morfa i wtedy ci się odznaczy. Weszłaś w tą toaletę i patrzcie na to, tutaj jest indeks toalet i ja nie mogę, ile toalet! Ej, można się zmorfo... Jestem toaletą! <laughs> Patrz, Marylka, jestem toaletą! Ej, dobra, chodź, idziemy szukać dalej. Robi się ciekawie, widzowie, oglądajcie do samego końca. Tutaj mogą być przeróżne toalety, jestem mega ciekawa. Jest tutaj wulkan i widzę tu toaletę, ale to jest chyba ktoś po prostu zmieniony w to. O, chociaż nie. Ej, znowu zdobyłam.
Różowa to jest toaleta! Ej, jestem różową toaletą! Znaczy nie jestem, ale zdobyłam. Chodź, idziemy zdobyć coś fajnego. Tam coś widzę. Chodź, Marylka, może tutaj przeskoczymy. Moja siostra bliźniaczka idzie za mną. Ona się zmienia pewnie też w różne toalety, które znalazła, bo gdzie to nas teleportowało? Czajcie to? Widzieliście kiedyś takie toalety? Ja idę zdobyć sobie tu. Przeskakuję teraz po tych głazach tutaj, wielkich kamieniach i będę miała SpongeBobową toaletę. Ej, patrzcie, jaka toaleta! <laughs> Mam ją. Wracam do ciebie, Marylka, możesz sobie wziąć też. I patrzcie, bo teraz się zmienię w te... O, to jest ten różowy, co znalazłam. A teraz już znalazłam coś z kategorii średniej, czyli to jest coś... <laughs> Patrzcie, jakie jest to... Ej, toaleta, która skacze po kamieniach, czajcie to. Nie, no nie wierzę w to. Co oni tu wymyślili? Ja jestem SpongeBobem. Ej, to jest Sponge... Nie, ja nie jestem SpongeBobem. Ej, jak się nazywa ta gra? Ej, to jest ze SpongeBoba, tylko co to jest? Ja już nie pamiętam, nie pamiętam tych bajek. Dobra, ja już się odmieniam. Teraz muszę tu kliknąć i przechodzę dalej. <laughs> Chodź, Marylka, gdzie ty tam wpadłaś do wody? Marylka, gdzie ty <laughs> jesteś? Ona gdzieś tam spadła. Dobra, zaraz ją odnajdę. Idę dalej szukać w kierunku... No właściwie nie wiem, bo tu pisze Desert Land, czyli tu jest taka pustynia. Marylka, ja idę na pustynię w razie co tutaj, w tym kierunku. Znowu skaczę po kamieniach. Idę zobaczyć. Okej, dobra, zobaczymy, co tam będzie czekać za toaleta. <laughs> Robi się mega ciekawie. Śmieszne to jest, co to w ogóle jest za gra, ale zobaczcie, przeskoczyłam i jestem. O, odblokowujesz poziom trzeci. Jestem tutaj, ale toalety... Nie, już jest! Tutaj jest, mam toaletę, chodź tu. Chodź tutaj, jest kaktus i mamy jakąś śmieszną toaletę, co to w ogóle jest? Nie wierzę w to. Idziemy teraz tu, widzę już, o patrz tutaj, pod palmą jest, to jest palmowy kibel, <laughs> normalnie palmowy kibel. Maryla, weź się za niego przebierz, ja chcę to zobaczyć, a ja się przebiorę w tego, co to jest w ogóle? Kto wymyślił? Ja nie mogę, co to za postać? Cały czas w ogóle słyszę, jak ktoś spłukuje wodę. <laughs> Jesteś... Patrzcie, Marylka się za... <laughs> Jak to wygląda? Palmowa toaleta. Dobra, idziemy dalej szukać. Chodź za mną. Ej, tam u góry jest jakiś fajny. Ej, chodź, Marylka, idziemy tu zobaczyć. Widzę, że na górze, tam też, na, na górze, tam na palmie jest i tutaj. Ja chcę wskoczyć, idę zobaczyć. Chcę odkryć wszystkie kozackie morfy toalet. Ej, właśnie, bo tutaj można sprinta załączyć, ja nie wiedziałam. Trzeba szybciej. Uwaga, Marylka, żebyś nie spadła. No, trzymaj się. O nie! I ja spadłam. Spadłyśmy razem, czajcie to, no, no nie, nie dało się. Ej, w ogóle ona ma więcej morfów odkrytych niż ja. Dobra jest. Okej, do... O nie, znowu prawie spadłam. Okej, mamy jakąś szarą toaletę śmieszną. Dobra, potem będziemy wszystko przymierzać, widzowie, i wy będziecie oceniać, więc możecie cały czas w komentarzach pisać, jak tam do góry dojść, bo patrzcie, tam widziałam, że tam jest toaleta. Tu potrzebujemy czerwony klucz, żeby wejść, więc gdzie będzie czerwony klucz? O, to jest pytanie. Dobra, załączyłam speeda w końcu, w końcu ogarnęłam, że speeda można. Okej, idziemy zobaczyć tutaj do portalu. Może coś tutaj będzie. Wchodzimy, Marylka, dawaj, wszyscy razem. Dawajcie, widzowie, kto jeszcze dotrwał do tego momentu, klika łapeczkę w górę i wchodzimy do portalu. Jesteśmy, dobra. Chyba będziemy musieli tutaj przejść, żeby zdobyć jakąś kozacką toaletę, tylko to trzeba skakać, bo to O, uwaga, trzeba skakać. Ko- o nie! Trzeba w odpowiednim momencie wskoczyć, ale to chyba warto, bo tam jest nagroda bardzo fajna. Okej, przeskakujemy. Hops. O nie! Dobra, ja się poddaję, wychodzę stąd, nie tracę czasu, idę szukać czegoś innego. Wracam. O nie, <laughs> znowu mnie teleportowało. Ja stąd wracam, do widzenia, ja nie chcę tu być. Idziemy dalej szukać. Tam u góry jest toaleta, ale jak do niej dojść? Chodź, chodź, idziemy tędy. Skoczymy sobie, coś czuję, że tutaj są jakieś drabinki. O, są. Musimy tam doskoczyć do góry. Chodzimy do góry, elegancko. Zobaczcie, to są takie cegiełki. No i jesteśmy na górze. I przeskakujemy teraz przez te platformy. Wow, ale to wygląda. No nieźle. I na samym końcu <laughs> Maryla spada, ta moja siostra. Ej, co to jest? To jest chmurkowa toaleta. Ej, ta mi się nawet podoba. Ta fajnie wygląda. Okej, teraz z góry możemy sobie zobaczyć między innymi, gdzie są fajne toalety. Tam jest jakaś różowa. Ej, chodź, chodź Marylka, ja czekam na ciebie i ja już spadam. Idę zobaczyć teraz tutaj. Tutaj można wejść na ten głaz i wtedy zmy... O, tu jest, tu jest, mam coś. Jest, jest, zielona teletubisiowa. To jest teletubisiowa, patrzcie. Ja jeszcze nie znalazłam nic trudnego do znalezienia, tylko same takie, takie średnie lub łatwe. I patrzcie, jestem normalnie toaletą teletubisiową. To jest Dipsy, czy to, <laughs> to Marylka jest tym? Jedno oki to jest ten minionek normalnie, ale fajnie. Okej, dobra, już zmieniam się w siebie i idziemy szybko do góry. Na górze chyba też coś fajnego czeka na nas, tak mi się wydaje, skoro jest tutaj drabinka. Ej, nie to... A, myślałam, że to oszukane. Wow, tu trzeba uważać! Marylka, uważaj, bo te niektóre się załamują, te, które są przecięte, to podejrzewam, że te deseczki po prostu się załamują. Także ja idę szybko, nie zatrzymuję się, idzie mi bardzo dobrze, <laughs> tylko żebym nie spadła! Wow, prawie spadłam. O, jestem! Ej, patrzcie! Jaka anielska toaleta, normalnie kibelek jaki anielski. Dawaj, Marylka, dasz radę, wskoczysz! Dawaj, kibicujemy ci, widzowie ci kibicują w komentarzach, <laughs> zobaczcie. Wow, ej, to jest normalnie aniołek toaleta, ale śmiesznie. Okej, idziemy dalej. Tam jest jeszcze jeden portal, widzę, chodź. Zobaczymy sobie, on jest różowy. O, tutaj jest! O nie, to jest po! To jest po normalnie, kubkowa toaleta. Już mamy jedenaście znalezione, ale kozacko. Jest jakieś wejście do jaskini, wejdźmy tutaj, zobaczymy. Ej, na górze jestem, ale fajnie! Wyszłam gdzieś. Znajdź łopatę, aby otworzyć. Musimy jeszcze znaleźć łopatę. O, idziemy tu, tu jest jeszcze jakaś różowa. Szybko, szybko, szybko. Ale fajne mają te toalety. Musimy jeszcze potem wrócić do miasta, bo miastowe toalety też są <laughs> ładne. Ale tu, tu są same takie pustyniowe jakieś. Dobra, wskakujemy, elegancko nam idzie. Dobrze, Marylka, świetnie i jesteśmy. Ej, to jest w kształcie serca, to jest dla zakochanych toaleta i patrzcie, zobaczcie, jak to wygląda. Ej, no ta mi się podoba, ta różowa jest to ładna, bardzo ładna. Dobra, idziemy teraz dalej, tylko w którym kierunku? O, my tutaj potrzebujemy siedemdziesiąt toalet do wejścia, ja mam na razie trzynaście, więc bardzo mało, ale widzę, to jest kozacka, jaka epicka. O, tu Marylka znalazła też, widzę, jest jakaś fajna, przeskakuje, hops i mamy to. Wow, ej, to jest kaczor Donald. Ej, gdzie, gdzie jest?
Wciągnęło znowu moją siostrę bliźniaczkę, gdzie ona tam wciągnęło, ja nie wiem, gdzie ona tam poszła. Ale znalazłam toaletę Hagiego Łagiego, nie wierzę w to. Tu jest drabinka i zobaczcie, wspinam się normalnie, legalnie i patrzcie, Hagi Wagi toaleta! Tu jestem Marylka, <laughs> gdzie ty tam biegniesz? Biegnę do ciebie. Ej, ja ją przestraszę. Ja ją przestraszę jako Hagi Wagi, biegnę do niej, patrzcie. Ma, patrzcie co ja mam, jestem Hagi Wagi toaleta. Hagi Wagi. <laughs> Ona tu weszła, ona szuka też toalety, jak fajnie. O, mamy tu kolejną toaletę, co to jest? Co to jest? Tu pisze żółw, ej, żółwiowa. O, tam już u góry chyba byliśmy. To chyba przejdziemy teraz sobie gdzieś indziej, tylko gdzie by tu przejść? Może wracamy do miasta. O, to jest świetny pomysł. O, tu jeszcze widzę, tu jeszcze widzę jakąś toaletę. Tylko ja muszę się odmienić może, co? Ja nie będę toaletą, tylko bym się zmieniła. Tutaj coś jest, tutaj coś jest, Marylka, chodź zobacz. Tego jeszcze nie mieliśmy. Wow, patrzcie na to. Jaka śmieszna. Ja myślałam, że to ktoś po prostu się tutaj przebrał i tak wygląda, ale nie, to jednak jest toaleta. Wrócimy sobie teraz do miasta, bo w mieście tak za bardzo nie patrzyliśmy za tymi toaletami. Tutaj mamy część odkrytą. O, tu jeszcze coś widzę pod kaktusy. A nie, to już zdobyłam. To chodź, Marylka, biegnij za mną i wracamy teraz tam, gdzie byliśmy. Teraz do miasta, z powrotem wracamy, żeby odkryć inne toalety. Jestem mega ciekawa. Na razie najbardziej mi się podobał Hagi Wagi. Jestem ciekawa, jak mojej siostrze bliźniaczce się podobał. Potem się na koniec odcinka właśnie jej zapytam, która toaleta była najlepsza. Wspinamy się tutaj do góry. Myślę, że tutaj coś znajdziemy. Idziemy do góry. Marylka, idziesz? Dawaj, dawaj. Przeskakujemy. Hops, hops. I teraz skaczemy sobie po tych platformkach znowu. Dokąd nas to doprowadzi? Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna toaleta na końcu. Ja jeszcze nie grałam w taką grę, że są toalety, nie? Tu można sobie wybierać, nie? Nie ma to jak u nas. U nas... Ej, patrzcie, to jest bałwan, bałwan toaleta. On ma tutaj nawet narysowany nos marchewkowy. <laughs> Nieźle. Nie wiem, czy Marylka tam dobiegła, ale w każdym razie ja już tu jestem. I sobie wskakuję tu, do góry biegnę, hop, <laughs> patrzcie jak się wspina, aha, raz, dwa, trzy. O, to jest Pepa normalnie, świnka Pepa. O, widzę tam moją siostrę, ona poszła teraz po bałwana. <laughs> Ona ma, ej, ty masz siedemnaście, ja mam więcej, zobacz, udało mi się coś więcej zdobyć jednak. Idę tutaj, chodź Marylka, ja jestem tu. Ona się w coś zmieniła? To jesteś ty? Marylka, halo. Ona tam do góry wskacze, jeszcze szuka jakiejś. Potem my sobie będziemy pokazywać, każdy będzie miał pewnie jakieś inne, więc może się rozdzielimy i ona pójdzie w tamtym kierunku i wtedy zobaczymy sobie, kto ma jakie y, właśnie toalety. To jest w ogóle dobre. To jest śmieszne, co to jest za postać tej toalety. O, tu jest znajdź klucz żółty, żeby się dostać dalej. Nieźle. Dobra, patrzę do góry. O, tu można się wspinać. Idę do góry. Mam już dwadzieścia toalet tylko. Bardzo mało. Niektórzy... O, patrzcie, jaki piesek, jaki słodziak tu jest. A tutaj uda mi się tam przeskoczyć. Ej, spróbuję tam doskoczyć. No nie, nie udało mi się. Ale tam na górze było coś fajnego narysowane. Idę teraz tu. O, tutaj jest coś. Idę zobaczyć tutaj. Widzę, że tu jest jakaś toaleta z czymś w środku.
Serio? Patrzcie na to! Tu jest krokodyl! Ej, czajcie, jakbym usiadła na tej toalecie i nagle krokodyl by z niej wyszedł, to by nie było za ciekawie. A wy widzowie, jeśli chcielibyście ze mną pograć, to też wbijajcie na moją grupę z Robloxa, bo są tutaj też moi widzowie. Widzę e, Patty Smile, ktoś się nazywa dokładnie tak jak ja. Także pierwsza linijka w opisie, dołączajcie i my teraz szukamy dalej. Okej, o tu jest taka toaleta znaleziona, patrzcie. Co tu jest napisane? Kaka. Kaka to mi się kojarzy z czymś jednym, nieważne. Okej, tutaj są w ogóle gdzieś rozsiane klucze. Ja żadnego klucza nie znalazłam. Może moja siostra gdzieś znajdzie. No i tutaj jest łopata. Łopata, żeby się gdzieś tam dostać. To już jest dla bardziej zaawansowanych. O, tutaj jest z, z koteczkiem taka słodka toaletka. Jaka piękna. Idziemy dalej. E, potrzebujemy tutaj coś, żeby się dostać. Tu jest jakiś portal. Gdzie ja jestem? O ja, gdzie mnie to teleportowało? Ej, patrzcie, tutaj są lasery. Może uda mi się zdobyć jakiś fajny ten kibelek normalnie, jakiś elegancki zaraz znajdę. Hops, uwaga, hops, hops. <laughs> I idziemy. Ej, gdzie? Jak tu mi się rusza wszystko? Jakie złudzenie optyczne. Dobra, tam gdzieś jest wyjście, ale czy ja dobrze idę w ogóle? Bo tutaj nie widzę żadnej toalety. Czy to mi coś da? Uwaga, gdzie ja tutaj wyjdę? Gdzie ja wyjdę? Jest wyjście i co? Ej, to mi nic nie dało! Jakie oszustwo, to nic nie było! Masakra, nie zdobyłam żadnej fajnej toalety. O, to jest jakiś fajny, <laughs> patrzcie. To jest z napisem help. No nie, nie chciałabym mieć takiej toalety z napisem help. Idę sobie tutaj do góry wskoczyć. Moja siostra już do mnie dobiegła, tutaj nie można skakać. O, tu znalazłam, znalazłam, mam. Jest tutaj jakaś toaleta, znowu jakaś śmieszna. O, patrzcie, co to jest? Co to jest za toaleta? Nie, masakra. Dobra, biorę ją. Idziemy dalej szukać, szukamy, szukamy. A potem z tych wszystkich wybierzemy najlepszą, także widzowie, będzie ciekawie. Okej, przeskakujemy sobie teraz po takich blokach normalnie mieszkalnych. W każdym mieszkaniu jest inna toaleta, dlatego jest tyle możliwości. Okej, idę teraz sobie naokoło, ale teraz jak tam doskoczyć? Ej, jak tu doskoczyć? Mam pewien problem, widzowie. Jak tu wskoczyć? Ej, tu się nie da wskoczyć, czy się da? Dobra, jakoś może się da, czekajcie. Ja się odsunę i hops. No, jak tam wskoczyć? Jest gdzieś coś do wskakiwania? Weź zobacz, moja siostro. Weź ogarnijmy temat. A bo tu, o tu trzeba, po tym klocku. Słuchaj, tu są schody. Ja nie mogę, dobra, są schody jednak. Wszystko jest, przecież trzeba się tylko rozejrzeć, a nie, że ja nie widziałam. Dobra, idziemy po toalety. Jak, co to za toaleta? Patrz, tu są aż dwie. Co to jest za maniek, Aniek? <laughs> Jakiś manio. A to? Ej, to jeszcze lepsze jest. To jest jakiś snake normalnie. Okej, wychodzimy stąd. Chyba na tej planszy udało nam się wszystkie znaleźć, ale nie mamy jeszcze żadnego klucza. To jest pewien problem, widzowie. Potrzebujemy klucza, szybko! Musimy znaleźć jakiś klucz, żeby gdzieś coś otworzyć. A to jest darowizna. A ja nie, nie dam żadnej darowizny, bo nie mam. Okej, może tam do góry wskoczę, jeszcze coś widzę jest, ale jak nam wskoczy? Ej, tu są takie niewidzialne! Ale I Q, ktoś to wymyślił, patrzcie, tutaj są niewidzialne drabinki, to jest też ciężkie, trzeba do tego podejść, żeby to zauważyć. I tu jest super, o nie, spadła, bo już się rozglądałam za toaletą. Chodzę do góry, zablokowała się coś.
No i chodźcie teraz tu. I teraz jak tam do góry wejść? Gdzie jest tutaj toaleta? O nie, jak mamy tam wejść? To jest niemożliwe chyba. Jak się tam wspiąć do góry? Ej, kto to wymyślił, że tu nie ma drabinki? Gdzie jest drabinka? Ej, ej, tak się nie da tego zdobyć. Halo, proszę mi pomóc tam skoczyć. No nie mogę, widzowie. Ale chodź, chodź teraz moja siostra, gdzie jest? Ciekawa jestem. Chodź tutaj na środek, moja siostro. Widzę, że jest tu, jeszcze się wspina. Ona idzie tam na wulkan. Idzie na wulkan, ja też wchodzę, zobaczymy. To będzie wulkanowa toaleta! Jest, mamy ją, wulkanową toaletę! Ale kozacko, widzowie. Teraz sobie stajmy tutaj i zamieńmy się w coś. Marylka, <laughs> gdzie ona tam pobiegła znowu? Gdzie ty jesteś, Marylka? Ja wskakuję. Uwaga, chodź na dół, już jestem na dole. Chodź tutaj koło lawy. Ja się teraz przebiorę w toaletę, która mi... Zobaczcie w ogóle, ile ich tu jest. Ja nie zdążę wszystkich w ogóle tutaj odgadnąć. Jest ich masa, naprawdę bardzo dużo. Także jest w czym wybierać, ale mi się <laughs> najbardziej podoba ta właśnie. Ja wybieram y, toaletę Huggy Wuggy. Ona jest najpiękniejsza, ja chcę mieć taką w domu i ta mi się najbardziej podoba. A widzę, że mojej siostrze się podoba taka z koteczkiem. Ej, gdzie ona idzie tu? Patrzcie, jaka słodka, z kotkiem jest. Ej, fajna, ona ma nawet ogon, toaleta, która ma ogon. Nieźle, widzowie. A wam jaka się najbardziej podoba? Dawajcie znaka w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominąć żadnego filmu. Wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, wszystkie grupy, linki macie w opisie. Bądźcie też jutro, odcinki są codziennie. To na razie, pa!